Znajdujemy się na budowie fabryki wież stalowych dla turbin wiatrowych dla spółki Baltic Towers. Inwestycja znajduje się na terenie Wyspy Ostrów w Gdańsku. Mamy do wybudowania około 6 hektarów hali w przeciągu 12,5 miesięcy od podpisania umowy w systemie zaprojektuj i wybuduj. Znajdujemy się na etapie montażu prefabrykowanych słupów żelbetowych. Długość takiego słupa, który przyjeżdża do nas na budowę w jednym elemencie, to jest ponad 32 metry, waga około 76 ton. Oprócz tego nadal kontynuowane są prace w zakresie posadowienia, w zakresie fundamentów, wzmocnienia podłoża i oczepów żelbetowych. Fabryka będzie produkować wieże stalowe pod turbiny wiatrowe, które będą wykorzystywane do produkcji odnawialnej energii na Bałtyku.